Dekanatu Wieruszowskiego dziękuję ówczesnemu proboszczowi za urządzenie cmentarza przy drodze do Walichnów i, i w Ochędzynie, ponieważ, par, ponieważ do parafii Sokolniki należał również Ochędzyn, ale oni mieli swoją kaplicę, gdzie msze też się odbywały, ale nie co, nie co niedzielę nawet, i tam mieli pochówek. Na cmen-, cmentarz ten jest tak, takim pagórkiem sztucznie usypanym, ponieważ nie można było go poszerzyć, bo powierzchnia jego wynosi morgę polską ziemi, dokładnie, podobno ofiarowaną, jak jeszcze legenda mówi, ale po prostu trudno uwierzyć, chyba kupioną. I ten cmentarz okazał się za mały, bo było bardzo dużo zgonów dzie- ludzi, szczególnie dzieci. pięćdziesiąt procent dzieci, niemowląt umierało wtedy, a żeby się, żeby się pochówki odbywały, to trzeba było zasypywać e, e, zmarłych i są tu na pewno dwie warstwy grobów, a może na sztuczny, to niezbicie e, wskazuje na to, ja jako geograf też o tym wiem, że obok tu nie ma piasku, są, są ziemie bardziej gliniaste i taka forma e, już do jego powstania by, by się po prostu prawie zniwelowała, nie byłaby taka górka, ale dzięki temu, że cmentarz, że, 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 że drzewa i jeśli chodzi o pamiątki po tym cmentarzu, zostało ich bardzo mało, ponieważ to była ludność biedna, stawiali drewniane krzyżyki. Jedynie te, które się e, nagrobki zostały, są z końca osiemnastego, przepraszam, dziewiętnastego wieku, ludzi bogatszych, jak na przykład takiej operatywnej, mającej żyłkę e, takiej ekonomiczną, że tak powiem, e, rodziny Kłobutów. E, Kłobutowie przyszli skąd nie wiadomo, w końcu osiemnastego wieku i, i ich potomek był tylko komornikiem, czyli mieszkał u kogoś, i pracował, a później był już e, zagrodnikiem, czyli musiał kupić sobie, jak miał jakąś na własność działkę ziemi. Także e, a e, tutaj leżą właśnie, to była, aha, była to rodzina jednocześnie bardzo zdolna. Jeden Józef, który tutaj leży, był bardzo muzykalny, był od młodości był organistą, a później ta rodzina była, jeden z nich piastował również urząd sekretarza gminy, a sekretarz gminy był wtedy, że tak powiem, najważniejszą osobą. Wójt pisać nawet nie umiał, ale sekretarz całą gminę prowadził. I akacje, które tu rosną, to są samosiejki, prawda? Na cmentarzu tym jest pochowany długoletni proboszcz Alojzy Pustowski. Widocznie był bardzo zasłużony, że jak na owe czasy wieś pobudowała, wierni mu zbudowali grobowiec. On tu był od roku pięćdziesiątego, tysiąc osiemset pięćdziesiątego do zmarł tysiąc osiemset osiemdziesiąt dziewięć, prawda? Czyli był proboszczem prawie trzydzieści osiem lat. Był proboszczem tutaj. Musiał być bardzo zacny, znany. Ślad o nim, oczywiście śladów o nim nie ma. Ja je od, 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 odgrzebałem po prostu w aktach. I grobowie, na ten grobowiec, tak, był otoczony bardzo ładnym, odlewnym płotkiem żeliwnym. Tam został przy takiej mogile prywatnej, gdzie przetrwał nawet wojnę, ale nie przetrwał. Gdzieś dziesięć lat temu, no nieładnie powiem, zabrano go <clears throat> ludzie nie, niepoważni, lubiący nadużywać alkoholu, zabrali go mi na, na złom, prawda. Chciałem go właściwie odnowić i, i, i niestety nie ma go. A te nagrobki, które tu są, to są wszystko to ludzi bardziej zamożnych. Ale jeszcze chcę wrócić do tego, do tego, na, do tego grobowca. Teraz on został tu dzięki, przez, no może nieładnie mówić o sobie, nie? Ale muszę powiedzieć, że żeśmy mu zrobili pokrywę i to, a on już tu jest e, od roku tysiąc osiemset, powiedzmy osiemdziesiątego dziewiątego, czyli ponad sto dwadzieścia, gdzieś około stu dwudziestu sześciu lat. I, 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 i ten, ten beton wtedy był taki mocny, że, że, że się nie zniszczył. I podobne są i te, te nagrobki takie charakterystyczne z krzyżykami, prawda? Też to są, to są e, dawne nagrobki. E, jest tam również grobowiec e, w pewnym okresie właścicieli e, tutaj dworu, pałacu Dudkowski, którzy z synem w październiku tysiąc osiemset, tysiąc dziewięćset osiemnastego roku zmarli na tak zwaną Hiszpankę, chorob-, e, grypę. E, moi drodzy, grypa nazwana Hiszpanką nie przyszła, bo jak mówiono, nie przyszła z Hiszpanki. Mnie się udało ustalić, że Hiszpanie, bo to było w czasie wojny, e, tam państwa takie jak e, Wielka Brytania czy U S A, Francja, nie chciały, e, po prostu nie chciały zdradzić tajemnicy, że choroba wyszła od nich i, i zabierała ludzi, żołnierzy takich, to jest ciekawe. I, i tu nawet też e, są, gdzie można odczytać rok, e, pozostały jeszcze tysiąc dziewięćset osiemnasty. Ale jak, e, bo na tym cmentarzu, tu przy tablicy, której stoję, jest pochowanych pięć i pół tysiąca osób. Ja zadałem sobie ten trud i mogłem się pomylić e, o pięćdziesiąt, mogłem się pomylić tylko o pięćdziesiąt osób. E, to, to jest do roku tysiąc dziewięćset dwudziestego, ale e, później jeszcze po tym roku, to jak tutaj do roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego, jeszcze ta rodzina tutaj chowała się, że tak powiem, były, były pogrzeby. Co jeszcze chcę powiedzieć? <clears throat> Że nie jestem historykiem, ale ten stary cmentarz mnie interesował od dawna, ale już jako tutaj będąc dyrektorem szkoły, żeśmy robili pewne porządki, ale to było za mało. To nie, nie można było jakoś, nie umieliśmy jakoś tego, że tak powiem, e, pobudzić ludzi. Zresztą i tu widzieliście, że dzisiaj też ich za dużo nie było, ale to, to sprzątanie, które teraz kontynuujemy, kontynuujemy od pięciu lat. Od, od roku tysiąc, dwa tysiące dziesiątego, tak bardziej już systematycznie. E, dalej, wracając jeszcze trochę chaotycznie mówię, e, do tej Hiszpanki, to dużo ludzi umierało, ale jak stwierdziłem, To poprzednie, różnica z poprzednimi latami nie jest e, taka wielka, niewielka jest. Gorzej było, jak na przykład cholera, spoczywają tu, e, tu i, i w Ochędzynie, e, prawda, tu o ponad, w ciągu dwóch lat zmarło e, ponad w parafii blisko czterysta osób, a tu spoczywa e, z tej cholery e, gdzieś ponad dwieście osób, grubo dwieście osób. I też chcemy im odsłonić tablicę. Mamy ich wszystkie nazwiska, ale to nie sposób, to by bardzo drogo kosztowało. I posadzić taki dom pamięci. Na tym cmentarzu, jeśli chodzi o, o ostatnio żeśmy wznieśli nowy krzyż z rzeźbą naszego tu rzeźbiarza, rzeźbiarza z Kopanin Marcina Heto. Potrzeba nam jest trochę pieniędzy i tych pieniędzy nie mamy. Pomaga nam, bardzo nam pomaga wójt i tu chcemy na przyszły rok na tym głazie od, odsłonić tablicę kierownikowi, przedwojennemu kierownikowi szkoły, który zginął w obozie w Dachau, prawda, i ślad jakby po nim zaginął. Natomiast y, dzięki moim staraniom tutaj obok jest, y, obok jest y, posadzony dom pamięci, a tu stoi głaz, na którym będzie tablica pułkownika Hugo Korneliusza Mijakowskiego, który urodził się w Wieruszowie, szkołę kończył w Wieluniu, był lekarzem, pułkownik, lekarz, który zginął w Katyniu. Żyje jego rodzina i, i, i dlaczego tutaj dom? W Wieruszowie tam jest tablica, tylko jest nazwiska tablicy, tam nie posadzono dębu, czy dęba, jak się mówi. Dęba chyba. A tutaj oczywiście ja to uczynię, żeby tu była no, jak, jak tabliczka i, i to będzie w przyszłym roku. Co, co jeszcze?
Panie Janie, a przez ten czas funkcjonowania tego cmentarza no, Polska przeszła różne zawieruchy, mówię o powstaniach i tym podobnych sprawach.
Tak, tak,
Czy te osoby biorące udział w tych działaniach już też tutaj spoczywają na tym cmentarzu?
tak, spoczywa, on nie pochodził stąd, pochodził z Wielkiego Księstwa Poznańskiego, ale brał udział w powstaniu i, i tam go szykanowano, władze go szykanowały i tu przyszedł i tu ożenił się, ożenił się i, jego, i tu zmarł, uczestnik powstania. Legenda mówi znowu, Że była, właściwie to nie legenda, ja gdzieś czytałem, nie jest ona umieszczona w książce mojego dobrego znajomego kolegi, autora, profesora Olejnika. Była potyczka pod Walichnowami i tu legenda mówi, starsi ludzie, którzy nie żyją, mówią mi, że tu leży po tej stronie tu południowej jeden powstaniec, a tam leży pięciu. Że pięciu. Tam dalej jest gdzieś tu sto metrów, jest krzyż. I że ten krzyż jest wzniesiony na pamiątkę powstańca, który zmarł w dziupli wypru-, wypróchniałej, spróchniałej wierzby. Wiecie, tam się skrył i tam go znaleziono. Taki przypadek również znalezie-, znalezienia kości tu, czy kościotrupa również jest i w Klonowej. Być może jakaś gruba wierzba, ranny tutaj i tak dalej. Tylko yy, ja rozmawiałem właśnie z autorem, no nie ma na to, że tak powiem, takich dowodów, ale yy, znalazłem drugie miejsce, no nie związane tu z tym, tylko z gminą na Zdzierczyźnie, jak yy, pisząc, yy, zbierając materiał do krzyży kapliczki naszej okolicy, a właściwie całej gminy, czterech parafii, to ludzie mi tam mówili, że tu, bo to jest kapliczka i, i tam ta kapliczka patrzy, że tak powiem, na drugiej stronie, e, trudno powiedzieć, że jest mogiła, bo że tam zostali pochowani powstańcy styczniowi. I nawet profesor napisał o tym i to by może być prawdą, ponieważ e, w bitwie na tym e, pod Lututowem, na tym, na, na, jak się tam, na, na Koziołku, chyba Koziołek, tak.
Koziołku. Tak, koziołek.
To właśnie to prawe skrzydło, czy to południowe skrzydło wycofało się z swoim dowódcą i poszli w las i być może, że byli ranni czy zabici i pochowano ich tam, bo nie mogli się też ujawniać tutaj, chować na cmentarzu. I żadnych, jeśli chodzi o książki, to żadnych do, książki zgonów nie ma, nie ma tego. Chcę powiedzieć, że legenda czasem przesadza. Na przykład słyszeli może Państwo Ksiądz poprzedni proboszcz w Chruścinie też tam, ja nie widziałem tego krzyża, że e, od, od, kiedyś odsłonięto, czy, czy pobudowano ten krzyż tam gdzieś koło Chruścina, <coughs> niedaleko Rosty, że tam zginęło w bitwie czterystu powstańców. I to tu już jest bajka, że tak powiem. czterystu powstańców by nie dało się tak, że tak powiem, szybko z, e, pokonać, zabić. Nie? A tu takich sił, tam e, rosyjskie siły były większe, ale to jest, to jest, mogli zginąć, ale walki się właściwie odbywały bardziej tu, w tym terenie. Powstańcy przechodzili z Lututowa od, e, przez Kopaniny, tam po Chędzynie była po, po, potyczka i tak dalej.
Panie Janie, ta kapliczka jest nowa?
E, tak, tak, to, to myśmy, e, jak ja napisałem tą książkę, to żeśmy e, brali udział w takim konkursie e, jak, jak wspomagania wsi, coś takiego, i dostaliśmy e, e, trochę pieniędzy i pobudowaliśmy tamten, tamten krzyż, tamten krzyż, e, co jest na tym z wizerunkiem, na tym zakręcie. Oraz odnowiliśmy rzeźbę Brelińskiego w kościele jest ta rzeźba Chrystusa ma gdzieś ponad około siedemdziesiąt centymetrów. Tam są jeszcze dwie tablice. Pierwszy pochówek i pierwszy pochówek więcej zmarło niż jest pochowanych tutaj, bo jeszcze chowali się na starym cmentarzu. Ale dzięki temu, tak jak wspomniałem, że znam łacinę, to pisali. Ten cmentarz nazywali nowym cmentarzem, a, a tamten, tamten stary, którego już nie ma, nie? Bo na przykład zmarł ksiądz, proboszcz, to ten cmentarz już był, to chowany jest na tamtym cmentarzu, koło kościoła, rozumiecie? Także to tak jakieś, trudno powiedzieć, no, tradycja, czy, czy, czy po prostu, po prostu koło kościoła, tak jak mamy cmentarzek w Świbie, nie? W tym, no, na Urocha, ale bo tam nie obowiązywało, nie, bo tam było Wielkie Księstwo Poznańskie, tam, tam nie obowiązywał kodeks e, Napoleona, wiecie, tak.
Rocha na początku.
No to może tyle. Aha, znaczy mówiłem, że wójt nam bardzo pomaga, bardzo, zresztą widzieliście go tutaj, prawda?
Dzieci?
No, jeśli chodzi o no, no szkołę, to już tak mówiłem, no przykro mi, ale jakoś szkoła tak się nam nie włącza, no, no, no niedobrze, nie, niedobrze jest, nie, niedobrze jest.